Strasznie mnie boli głowa. Potwornie wczoraj zatradowałam. Tradowałam do piątej rano i film mi się urwał, jak leżałam przed komputerem. Teraz plecy mnie strasznie bolą. Trochę się przespałam, ale musiałam wstać rano, bo mam obowiązki. Musiałam wstać na N B X. Niektórzy mówią, że nie można tradować do piątej rano, ale można. Tylko trzeba wstawać rano. To się nazywa odpowiedzialność.
Pojawienie się bitcoina sprawiło, że pojawił się pieniądz, który z jednej strony nie podlega inflacji, którego podaż jest ograniczona, a której z drugiej strony nie ma ograniczonych możliwości przesyłu. Nie da się cenzurować sieci bitcoin, nie da się zabronić komuś korzystania z bitcoina. Do korzystania z bitcoina nie jest potrzebny żaden pośrednik, żadna wielka korporacja. Nie trzeba mieć zgody rządu.
Szybkie pytanie, czy Polska będzie, powinna mieć rezerwę w bitcoinie?
Oczywiście, że takie do tego doprowadzę.
Ja jestem zwolennikiem tego, aby wrócić do tej wielkiej szansy, jaką jest rynek kryptowalut, kiedy dwanaście trzynaście lat temu Polska, no można powiedzieć, była światowym liderem, jeżeli chodzi o kryptoaktywa. Od tego czasu, trzeba sobie uczciwie powiedzieć, nie zostało zrobione de facto nic. A do tego ta ustawa o kryptowalutach, która idzie, która rządowa, która ma być odpowiedzią na to rozporządzenie MiCA europejskie, no może zahamować de facto rozwój rynek kryptoaktywów w Polsce.
Jak czujesz się przed swoim wystąpieniem na głównej scenie? Zaraz wchodzisz.
Bardzo dobrze.
Są jakieś emocje? Jesteś zestresowany?
Nie jestem zestresowany. Po tylu wystąpieniach to już jest raczej standard.
To, to będzie wystąpienie po, w języku angielskim. Czujesz się pewnie?
Czuję się pewnie jak zawsze.
Bierze, bierzecie sto postaci i za pomocą sztucznej inteligencji wy wtchniecie jakieś życie w te postacie, żeby one mogły tworzyć na nowo, ale w dzisiejszym świecie, świecie technologicznym, podcastów.
O co najczęściej dzisiaj pytają ciebie klienci?
Dzisiaj jest temat zysków kapitałowych, także to o tym rozmawiamy najczęściej, czyli czy trzeba się rozliczać, a jeśli trzeba, to w jaki sposób i jakie transakcje są brane pod uwagę. Także zyski kapitałowe to dzisiaj temat numer jeden.
Dzisiaj ponownie z Relocatify, już jeden z naszych wywiadów znajduje się u nas na kanale. Chłopaki, mam do was pytanie. Czy coś od tej pory y, się zaktualizowało? Moglibyście nam y, powiedzieć jakiś update? Co dzisiaj Ciekawego na N B X-ie?
Mnóstwo ludzi, cały czas z każdego roku jest coraz lepiej na N B X-ie, serdecznie polecam w tym zakresie, a my na N B X-a przyjechaliśmy zaprezentować kryptobity kropka p l oraz po prostu porozmawiać o tym, jak będą wyglądały wnioski o zezwolenie w zakresie MiCA, bo tym się głównie zajmujemy od kilku miesięcy.
N B X powoli już dobiega końca. Co prawda kręci się tu jeszcze sporo ludzi. E, mieliśmy dzisiaj pełno fascynujących wystąpień. Maciek, Dawid. No i co najważniejsze dla nas, nagroda najlepszej kryptokancelarii. Maciek, wielkie gratulacje.
Powoli kończy się konferencja N B X. Było bardzo, bardzo fajnie. Dziękujemy za to, że byliście z nami, oglądaliście nas na mediach społecznościowych i super, że z częścią z Was udało nam się spotkać na żywo. Dziękujemy też, że śledzicie nas na Instagramie, na YouTubie, że oglądacie nasze filmy, czytacie wpisy, jakie robimy. To jest też pomocne, bo możemy w ten sposób dotrzeć z dobrą wiadomością, taką prawną, kryptowalutową do jak najszerszego grona. Mamy nadzieję, że będziecie w przyszłości nadal korzystać z naszych usług i że będziemy po prostu mogli i chronić indywi-, indywidualnych inwestorów, jak i pomagać firmom kryptowalutowym rosnąć coraz bardziej i bardziej. Dzięki.